siedemdziesiątego ósmego roku polski kardynał Karol Wojtyła został wybranym papieżem. Ten niezwykły człowiek urodził się w Wadowicach.
Gmina Wadowice wspólnie z przedszkolem z osiedla Pod Skarpą zorganizowała kolejną imprezę w ramach cyklu przedsięwzięć religijno-kulturalnych w roku kanonizacji Jana Pawła drugiego pod nazwą Rok Świętego. Tym razem w Wadowickim Centrum Kultury w przeglądzie własnej twórczości literackiej prezentowały się wszystkie przedszkola z terenu gminy Wadowice.
Wadowic jedziemy i kremówkę tam zjemy. Jedzie pociąg z daleka, na nas dzisiaj poczeka. W Wadowicach spotkanie, wybieramy się na nie. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku tego pięknego dnia na świat przyszedł Karol Wojtyła. Mówcie sobie o tym mieście, co tam chcecie. Ja nie oddam go za nic w świecie. To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice.
Brawa za piękne stroje, za przepiękne aktorskie talenty, za wspaniałą ciuchcię i oczywiście dla pań również wielkie brawa za przygotowanie dzieci. Naprawdę dzieci dzisiaj pięknie się przygotowały. Starają się jak tylko mogą. Widać, że kochają bardzo Ojca Świętego. I ja chciałabym przypomnieć, ponieważ w przedszkolach, w, w szkołach dzieci na powitanie wraz z swoimi paniami często śpiewają taką krótką piosenkę, rymowankę Dobrze, że jesteś. Ja myślę, że Ojciec Święty bardzo, bardzo by się ucieszył, gdyby wszystkie przedszkolaki, które siedzą na widowni, wszystkie dzieciaki, zaśpiewały mu tak głośno i z całego serca, dobrze? Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, Karol. Głośno! Co by to było, gdyby cię nie było? Co by to było?
Ja mała Emilka, chociaż ciebie nie znałam, od rodziców
Wiele o tobie słyszałam. Dziadków bierzmowałeś, mamę i tatę jako pokolenie Jana Pawła drugiego do dorosłości wprowadziłeś. Rodzice mi przed snem o tobie czytają. Przeżyte chwile z pielgrzymek dobrze pamiętają. Uczęszczam do szkoły Twojego imienia, która kieruje się mottem z Twego nauczania.
Było ładne majowe popołudnie, kiedy na świat przyszedł nasz mały Karolek. Podobno w kościele odbywało się właśnie nabożeństwo majowe. Nasz Karolek był dzieckiem bardzo radosnym i psotliwym. Szybko się uczył i chętnie zdobywał nowe umiejętności. Kiedy skończył sześć lat, poszedł do szkoły.
Ostatnim uczestnikiem, ale jakże ważnym, jest, są dzieci z oddziału przedszkolnego przy Zespole Szkół Publicznych numer jeden w Wadowicach.
Wadowice, rok dwudziesty, Emi rodzi syna. Szkoła i kapłaństwo tutaj się zaczyna. Pierwsze mecze, pierwsze smutki w gimnazjum klasówki. Po maturze z kolegami wypad.
Brawa dla wszystkich dzieci, które uczestniczyły dzisiaj w przeglądzie. Wręczamy dyplom, podziękowania i nagrody. I prosimy o przygotowanie się oddziału przedszkolnego przy Zespole Szkół Publicznych numer trzy na ulicy Sienkiewicza.
Słodycze również na osłodzenie dnia.
Przeglądzie. Dziękuję pani burmistrz za wręczenie nagród i proszę o pozostanie z nami jak najdłużej.
Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go mam, światłem jest ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu.